Witamy Państwa, Małgorzata Karyńska i nasza uzdolniona sopranistka z Krynicy, ale podbijająca już teraz inne miasta, Paulina Rogóż.
Witam Państwa serdecznie.
Paulinko, wystąpiłaś na olbrzymiej imprezie, 53. Festiwal imienia Jana Kiepury, w sumie w trzech odsłonach. Jak to skomentujesz?
Więc tak, po pierwsze ja bym bardzo serdecznie chciała podziękować oczywiście organizatorom festiwalu, no i między innymi też w szczególności profesorowi doktorowi habilitowanemu Tadeuszowi Pszonce za zaproszenie na ten festiwal i za możliwość występowania, ponieważ to też jest dla mnie bardzo duża promocja, jeżeli chodzi o artystę, a jeżeli mamy do czynienia właśnie z takimi wielkimi przedsięwzięciami, jakimi jest ponad ośmiodniowy festiwal, oczywiście obejmując wszystkie dni jego trwania, to jest naprawdę bardzo duże wyróżnienie dla mnie. No i jeżeli chodzi o tak jakby mój osobisty odbiór i wszystkie występy, które tak jakby podsumuję w tym momencie, to jest to coś niesamowitego, ponieważ ja występuję w tym momencie przed własną publicznością krynicką, ponieważ stąd się wywodzę. No i jest to dla mnie naprawdę bardzo duży zaszczyt, że miałam możliwość wystąpienia solo, wystąpienia także jako jeden z artystów Krakowskiej Opery Kameralnej w operze Pimpinone, a także w koncercie w Sanktuarium Matki Boskiej Tylickiej. No i jest to niesamowite.
Paulinka, twoje solowe występy tutaj na Deptaku i w sanktuarium w Tyliczu.
Więc tak, zaczynając od pierwszego koncertu, on był bodajże w trzecim dniu festiwalu w poniedziałek 12 sierpnia. To było w ramach Estrady Młodych, nowego elementu, który został wprowadzony tutaj właśnie w trakcie trwania festiwalu. Moim zdaniem bardzo dobry pomysł, ponieważ dużo ludzi przychodziło takich, którzy po prostu Często nie mieli styczności z taką wyższą kulturą, a która była fajnie udostępniona no, właśnie w godzinach popołudniowych, gdzie już większość ludzi była wolna. Jeżeli chodzi o mnie samą, publiczność bardzo serdecznie przyjęła całość po prostu występu i cały program, jaki został wybrany do tego przedsięwzięcia. Oczywiście przygotowania tak jakby trwały dużo, dużo wcześniej, w zależności po prostu od wybranych utworów, ale myślę, że przypadły one do gustu publiczności, ponieważ zdarzyły się też owacje na stojąco, masa kwiatów, jakie dostaliśmy oprócz organizatorów właśnie po koncercie, no sprawiła, że mam taką świadomość, że to, że występuję, jest jakoś tak fajnie przyjmowane przez publikę, no i między innymi dlatego też się artyści kreują i się uczą po prostu całe życie, żeby jak najlepiej przysparzać się publiczności i jak najlepiej po prostu wykonywać swój zawód.
Ty występujesz z panią Joanną, która ci towarzyszy przy fortepianie.
Tak, pani doktor habilitowana Joanna Litwin-Fenc jest niesamowitą pianistką. Mi się naprawdę bardzo dobrze z nią pracuje. Pracowałyśmy także jeszcze w czasie trwania studiów. Mam nadzieję, że to też będzie trwało dłużej. Cieszę się bardzo, że także ona i została zaproszona tutaj właśnie na festiwal i miałyśmy do czynienia ze sobą i na poniedziałkowym koncercie, i na tym właśnie sobotnim, już wręcz zamykającym także festiwal. Cieszę się także, że miałyśmy taką okazję współpracy też wcześniej, jeżeli chodzi o próby w trakcie trwania festiwalu. No i mam nadzieję, że będziemy współpracowały dalej, ponieważ już tak się fajnie zgrałyśmy, że jedna czuje drugą. No i między innymi właśnie też o to chodzi w wykonywaniu takiego typu muzyki.
Wystąpiłaś też w partii Vespetty. Co to jest za rola?
Sama Vespetta, jeżeli chodzi o operę Pimpinone Telemanna, jest to kobieta o dwóch obliczach, ponieważ w pierwszej części tak jakby ta opera jest komiczna w formie intermezza podzielonego na trzy części i w pierwszych dwóch częściach tak jakby jest to osoba taka bardzo uległa, starająca się przypodobać swojemu panu, szukająca pracy de facto na początku. Po czym jak już znalazła swojego adoratora, który jednak zgodzi się z nią być i zgodzi się ją na początku zatrudnić, a później się w trakcie opery pobrać także z nią, pokazuje tak jakby swoje drugie oblicze, z takiej łagodnej, delikatnej cnotki wręcz, zmienia się w bardzo taką jakby, nie wiem, ekspansywną kobietę, która zaczyna rządzić w domu i w efekcie po prostu ten biedny Pimpinone, no niestety zostaje usidlony przez nią, no i nie ma już, że tak powiem, wyjścia, musi z nią być, a ona w tym momencie zaczyna dominować w domu, więc taka rola była mi poświęcona i mam nadzieję, że w miarę dobrze ją odegrałam.
Premiera była wcześniej.
Tak, premiera była początkowo jako współpraca jeszcze dwóch akademii. Wówczas za oczywiście dobroczynnością Krakowskiej Opery Kameralnej, która nam udostępniła sceny. Premiera pierwsza odbyła się bodajże w zeszłym roku w maju, więc to już było kolejne przedstawienie z tej serii tutaj tak jakby kontraktowych naszych przedstawień. Natomiast całość jest bardzo fajnie też odebrana, bo jest połączenie właśnie muzyki klasycznej, która generalnie była napisana w nutach, właśnie z polskim librettem tłumaczonym z tego oryginału. No i takie ciekawe połączenie właśnie muzyków z aktorami, jakby nie było, wyjaśniało dość klarownie akcję, która się działa, ponieważ głównie w operach, jeżeli mamy do czynienia z takimi już teatrami w formie budynków, wyświetlane są napisy tłumaczenia tych tekstów na takich billboardach jakby, a tutaj mieliśmy właśnie odzwierciedlenie tego tekstu niemiecko-włoskiego właśnie w formie takich rymowanek polskich.
Czy trzeba bardzo dobrze znać język?
Jeżeli chodzi o znajomość języków, no wiadomo, zawsze się przydaje ta umiejętność. Miałam do czynienia właśnie tutaj przez 3 lata z nauką języka włoskiego, więc to też było takie jakby ułatwienie w pewnym momencie. No niemiecki troszeczkę gorzej, aczkolwiek przed wystawieniem takich przedstawień oczywiście jako artyści uczymy się wszystkich takich tych tekstów, tłumaczenia też musimy poznać, żeby to dobrze było, żeby wiadomo, o czym się śpiewa, było jasne i klarowne, pomimo tego, że na przykład ktoś nie będzie rozumiał stricte słów, to właśnie poprzez nasze tak jakby ruchy, poprzez akcję sceniczną, żeby on wiedział, jak biegnie tok całej akcji.
Opera jest twoją ulubioną formą sceniczną? Czy w operetkach i musicalu też cię zobaczymy, czy jednak raczej w operze?
W tym momencie, że tak powiem, stawiam na operę, ponieważ ja jestem głosem typowo operowym. Jeżeli chodzi o operetkę, kto wie, <laughs> może kiedyś. Natomiast musical jest to zupełnie inna technika wykonawcza, jeżeli chodzi o technikę śpiewania. Więc zobaczymy. Może, nie mówię nie, aczkolwiek teraz, że tak powiem, stawiam na operę i bardzo dobrze się czuję właśnie w tego typu barokowych rzeczach, czy też Mozartach, okres klasycyzmu, więc bądź też romantyczny, bo tam często, gęsto też się wystawia takie rzeczy.
Masz jakąś wymarzoną rolę, w którą chciałabyś się wcielić?
Bardzo bym chciała zagrać Toskę. To jest dość ciężka opera, jeżeli chodzi o swój klimat. Natomiast Puccini tam zawarł przepiękne melodie i naprawdę jest to jedna z, bodajże dla mnie przynajmniej, najpiękniejszych oper, jakie zostały napisane. Oczywiście poza takimi mozartowskimi, typowymi, lekkimi melodiami, oczywiście nie zawsze, ale jednak ta Toska to jest coś, co bym chciała kiedyś chociaż raz w życiu zaśpiewać.
Zakończyłaś swoją edukację na poziomie magistra. Co dalej?
W tym momencie, że tak powiem, po festiwalu odpoczywam, zaś od października będę tutaj planowała rozpocząć jakąś działalność, bądź też zatrudnić się w jakimś teatrze, oczywiście we Wrocławiu, bo tam wrócę, a później zobaczymy.
Także w takim razie życzymy powodzenia i spełnienia marzeń, jeżeli chodzi tutaj o partie, które sobie wymarzyłaś.
Dziękuję bardzo.